Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie odczyt energii w postaci czterech kart na miesiąc czerwiec dla znaku ognia Barana. Baran. Proszę pamiętać, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. Baran, czerwiec dwa tysiące dwudziesty piąty. Odczyt energii. Siła, sześć monet. No, raczej czerwiec powinien baranowi sprzyjać. A, są tutaj dary od losu. Coś można dostać. Dobra wymiana energii i siła wewnętrzna. Główna energia dominująca w czerwcu dla barana. Pięć kielichów. Energia, która wspiera barana, czyli przynosi szczęście, spełnienie, siłę, dobre okazje. Cztery monety. Energia, która blokuje barana, osłabia, przeszkadza, sprawiedliwość i rada od tarota dla barana. Świat. Rada jest taka, że pewne rzeczy trzeba pozamykać w swoim życiu, na przykład e, emocjonalne odniesienie się do przeszłości w postaci żalu, e, rozpatrywania utraconych, straconych e, szans emocjonalnych, mm, żałowanie czegoś, że się nie spełniło, że się coś nie udało emocjonalnie. I to jest takie siedzenie trochę w przeszłości. Więc troszkę ta energia będzie dominować w Twoim życiu. Emocjonalne siedzenie w przeszłości, może w niedalekiej przeszłości, po prostu w poczuciu pewnych utraconych szans emocjonalnych na Twoje spełnienie, na poczucie szczęścia, ale Ty to masz zamykać, masz kończyć to wszystko i ten cykl już powinien się zakończyć w czerwcu, więc zamykaj i otwieraj się na nowy cykl, kompletnie nowy. Taka jest rada w stosunku do tej karty. Energia, która Cię wspiera, cztery monety. Czy jest tu racjonal, racjonalne dysponowanie swoją energią? To może oznaczać nieco stagnację energetyczną, że nic nie tracisz, ale i też nic nie zyskujesz. Ale prawdopodobnie jest to potrzebne w związku z tym, że dużo energii ucieka Ci na myślenie o przeszłych y, emocjach, no, które oczywiście mają wpływ również teraz, bo jeszcze tam siedzisz. Siedzisz w przeszłości, ta przeszłość po prostu przenosi się na tu i teraz. I więc ty masz jakby zamykać to uciekanie się w przeszłość emocjonalną i, w ten, i tutaj masz chronić tą energię. To znaczy, że nie wydatkujesz tej energii na myślenie o przeszłości, o utraconych szansach, czyli nie wydatkujesz, nie lecisz tam swoimi myślami, sercem, ale też nie zyskujesz, ale też i nie tracisz. Więc tutaj potrzebne jest racjonalne dysponowanie Twoją energią. Nie wysyłaj swojej energii tam, gdzie po prostu nie masz zwrotu tej energii dla siebie, nic po prostu nie dostajesz. Więc zwróć uwagę na swój stan posiadania, ale też i finansowy, uczuciowy, mentalny, na to wszystko, co posiadasz, co stanowi w twoją, w Twoim życiu wartość. Po prostu jest to miesiąc, masz konserwować te wszystkie wartości, aktywa, które posiadasz. E, trzymać je blisko siebie i może nic nie zyskasz, ale też i nic nie stracisz. No taka będzie sytuacja w czerwcu i ta energia racjonalnego dysponowania swoimi zasobami, ale bardziej trzymania ich przy sobie, to po prostu jest pozytywna dla Ciebie i wspiera Cię w tym miesiącu. Jaka energia Cię blokuje? Czas, sprawiedliwość. Czy być może brak równowagi? Jeżeli nie ma równowagi w Twoim życiu, nie czujesz, że jesteś w harmonii z tym życiem, ze sobą, no to to wszystko może Cię blokować. Więc zadbaj tutaj bardziej mentalnie o, o wszystkie decyzje, aby one były dobrze przemyślane pod kątem, co te decyzje mogą dla Ciebie przynieść, za i przeciw. No i podejmuj odpowiednie decyzje. Staraj się po prostu jakby żyć troszkę z tym swoim kodeksem wewnętrznym, widzieć prawdę danej sytuacji, no bardziej tak racjonalnie oceniać to swoje życie, ten dzień po dniu w czerwcu. Czyli jeżeli nie będziesz w poczuciu równowagi, to ta energia będzie Cię blokować. Czyli ze wszelkich miar e, pilnuj, aby te różne aspekty Twojego życia emocjonalnego, mentalnego czy fizy- fizycznego było wszystko w równowadze. Czyli fizycznie zadbaj o, o swoją formę, emocjonalnie e, po prostu e, myśl raczej pozytywnie, mentalnie też e, Uporządkuj myśli, niech one nie rozbiegają się w różnych kierunkach, bo to po prostu cię blokuje i stanowi, nie uzdrawia cię i tak dalej. Więc gospodarne, racjonalne dysponowanie swoją energią, bycie w balansie, w harmonii ze sobą, ze światem otaczającym cię, kontrola życia emocjonalnego w tobie, no i zamykanie raczej tego cyklu majowego i do tej pory, jaki się dział w twoim życiu. Ty masz po prostu sobie pogratulować tych wszystkich pozytywnych zmian, sukcesów, które są na twoim koncie, ale teraz jest czas na kompletnie nowy cykl, bo Saturn wszedł do znaku Barana, być może, że właśnie to jest z tym związane. Ty, ty po prostu dostajesz od Wszechświata szansę na nowy początek, na zbudowanie swojego życia kompletnie od nowa. Tak więc pilnuj, aby te, to życie za-, było, jak je zaczynasz budować, na solidnych fundamentach po prostu. Niech to wszystko ma ręce i nogi. I taki jest przekaz dla Barana na czerwiec. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.